Witam, przedstawię trade, który wziąłem dzisiaj na funcie. Niestety był stratny, ale postaram się przedstawić może bardziej dlaczego. Jak widać, mamy funta na wykresie jednogodzinnym. Poziom do sprzedaży był od 19 do górne ograniczenie 35-36 ze stop lossem na 45. Egzekucja ceny nastąpiła po 19, zaraz pokażę, jak to wyglądało. Jak widać, mamy tutaj ważny poziom Fibonacciego plus formację nad i pod. Zobaczmy, do tego należy dołożyć, że mamy trend spadkowy na funcie. Główny trend jest spadkowy na funcie. Zobaczmy teraz, jak to wygląda, jak wyglądała egzekucja. Ok, jak widać, wejście było tutaj po 19. Co wskakujemy tutaj praktycznie w rozpędzany pociąg, co nie działa na naszą korzyść. Zobaczmy, jak wygląda świeczka H1, kiedy tutaj wchodzimy. Bardzo mocna wzrostowa świeca. Dzienna też jest ukształtowana jako mocno wzrostowa poprzedniego dnia. Dodajmy parę linii oporu i wsparcia. Ok, tak to mniej więcej wygląda. Wejście było tutaj. Tutaj zdałem sobie sprawę, że coś jest nie tak. Stop loss był na 45, więc nie zostałem wystopowany. I tutaj w tym miejscu zostało zamknięte 70% pozycji. TP zostało ustalone, zaraz pokażę na wykresie H1. Zobaczmy, jak wykres ładnie porusza się schodkami. Do góry i do góry. I tutaj możemy też stawić jakiś pośredni. TP było ustawione wejście po 19, dla reszty TP zostało ustawione zaraz po tym, jak zamknąłem 70% swojej pozycji. TP zostało ustawione na szczycie tej świecy. Następny mocny poziom wsparcia byłby tutaj. Kolejny byłby gdzieś tutaj. Jak długo będzie, gdzie spadnie cena, no tego niestety nie wiemy, ale dopóki kolejne poziomy są łamane, dopóki cena będzie spadać. Dlaczego nagrywam to wideo? Żeby przedstawić samo zarządzanie trade'em. Wszedłem tutaj, zobaczyłem, że coś jest nie tak. Widziałem, że jestem po złej stronie rynku, dlatego większość zleceń została wyrzucona i tutaj reszta została wystopowana stopem po 45.
Ja dziękuję, mam nadzieję, że się to komuś przyda. Jeżeli oglądaliście kurs Chrisa Roliego, tam wszystko jest wytłumaczone, on mniej więcej czegoś takiego stosuje. Dziękuję.